Daria Górka, dobry wieczór. To miała być zwykła przejażdżka koło domu. Skończyło się tragicznie. Kamil po wypadku najpierw walczył o życie, potem o każde słowo, każdy krok i każdy ruch ręką. Ta walka nie była i nie jest łatwa. Gdy Andy Gęsina Torres pojechał go odwiedzić, zobaczył, że potrzebna jest pomoc, która nie pozwoli Kamilowi się poddać. I tu też mogą pomóc w spełnieniu marzeń Kamila i innych podopiecznych Fundacji T V N. Wystarczy wysłać S M S o treści Pomagam pod numer siedem trzy pięć sześć. Można też zrobić przelew blikiem lub wybrać inną formę płatności. Szczegóły są na naszej stronie uwaga T V N kropka P L. Dzisiaj to już wszystko. Wracamy jutro. Pokażemy przedświąteczną zakupową gorączkę. Jak nie dać się nabrać? Do zobaczenia.